Dobra, podejście drugie. Lecę.
Myślałem, że z powrotem.
Jakbym kogoś słyszał.
To psy jakby szczekają.
Na górze, nie?
Mhm.
Dobra, tu powinniśmy dojść do tego. Czy nie?
To, no potem na pewno dojdziemy. No i nawet idziemy w stronę ekstraktu.
Co to jest tam przy tym?
Tam, gdzie ostatnio próbowałeś dojść.
No, i zginąłem po drodze. Bez hitu. To ten Road to Customs, nie?
Nie, coś tam. Gościu!
Widzę. Leży. Ale nie wiem, kto go zabił, no ale dobra. <laughs> Chyba Awczył.
No jakby. No, awczy mi się wydaje.
Aby coś miał ciekawego, to zostaw.
Nic nie ma praktycznie.
Ale ten hełmik to ja sobie wezmę. Aha, już mi zabrałeś. <laughs>
Nie mogę go ubrać. Albo mam eyewear. Ty, jak tam? Turn off.
To w sumie to jest Riot. To nie zatrzyma kuli.
A tam ten drugi to też był jakiś riot.
<laughs> Ja mam czapkę. Nawet nie mam nic, sorry. Nawet czapki nie mam. Przeładuj se. O kurde, a to co?
About half. Był tak.
Jedna rzecz jest tego. O, do kałacha z risem.
Znalazłem tą broń taką.
Jaką?
Ten taki jakby kałach malutki. Słyszę kroki. Albo to ty. Poszł!
Gdzie jest? Gdzie jest? Gdzie jest?
Leży, leży.
Ja pierdzielę. Myślałem, że z...
Ty. Ma MP133, to bierz.
Te bez kitu.
Musimy stąd zduptać, bo chyba narobiliśmy bałaganu.
Co, to i tak biegniemy przecież w stronę tego.
No. Już podniosłeś wszystko?
Już? <laughs> 10 tysięcy rubli ma na sobie.
To mało, <laughs> tak w sumie.
No ale jak na skawa?
Już?
Ta. Się wystraszyłem. Faszo, faszo. Widzisz, nie strzelał właśnie do nas.
Ja też.
O to chodzi.
Jak dar mordę, po prostu mnie nie zobaczył.
No da. Myślisz, że nas nie zobaczył? Muszę sobie poprawić też słuchawki trochę, bo mam tak, że mi się wydawało, że to z przodu jest, a nie z tyłu.
Ja leżałem w krzakach, to mnie hop totalnie nie widział. Te domki to niebezpieczna miejscówka się wydaje.
Pff, rzadko kto tu chodzi. Tak mi się wydaje przynajmniej.
A ja hop.
Dobra, schodzę do tego pierwszego.
Jak znajdziesz nakrętki, to mów.
Git.
No nakrętki dla mnie teraz ponad wszystko. Ale co do tego kościoła.
Chyba znalazłem radio.
To radio to mam gdzieś. Chlub, chlub. Tu cmentarz jest w ogóle, lol.
No bo kościół, nie?
Porąbane.
Zlutowałeś tą drugą skrzynkę? Nie zlutowałeś.
Nie.
No kurde. O! Śruby.
Ale śruby czy nakrętki?
Nakrętki.
O!
Chodź tutaj, do środka. W skrzynce.
Czekaj, tu mam skrzynkę.
Gdzie ty jesteś?
W kościele.
To ja je przyniosę. Żebyś się nie musiał wracać.
Wstać do skrzynki, ja siedzę w kościele.
Git.
Ja już mogę uciekać. <laughs>
A do tego po to przyszliśmy?
No ja tak.
Ja w sumie mam dwie 133. Też bym się chyba wracał. No dzień dobry. Mhm. Głupie to jest właśnie, że jak jest otwarte, nie mogę nic.
No nie. Już? No, <laughs> bez kitu muszę close i search. O Boże, skruna. Dobra, no to pod płot i spieprzamy.
Git.
Ale fajnie się robi hałas. <laughs> Gdzie nas słychać chyba
A po tych deskach to masakra. Co, nie ma skrzynki przypadkiem?
walić skrzynki.
Kurde. Trzeba wykorzystać, że mam taki duży plecak.
Dobra, raczej wszystkich, co chcieli przejść krawędzią mapy, to już minęliśmy. Albo zabiliśmy.
W sumie jeden była AFK, to nie wiemy. Czy go zabiliśmy, czy
Właśnie to było dziwne.
to był on, czy to był bot.
Nie no, jak on dostawał, to się nie ruszał dalej.
No bez kitu. To bot by... Nawet bot się nie stoi w miejscu.
No.
A tak z ciekawości, nie może iść jeden PMC, a drugi z kawem? Chyba nie, nie?
Nie mam pojęcia szczerze. Dobra, wchodzimy do tej wioski.
Wchodzimy?
Niby Nie, znaczy... Przechodzimy. Najbardziej lamerską taktyką, <laughs> jaką się da. Ale nie obchodzi mnie to, bo mam skrunat.
A ja mam dwa shotguny i mogę wypełnić misję od razu.
Tak? Masz 230 trójki?
Mam dwie, no.
Chodźcie. Ty, ekstrakcja!
Gdzie? Tu?
Tak.
A ja nie mam.
Oj, no to leć, wariacie.
Ty, bo my mamy inne te ekstrakcje. Zapomniałem.
Tak jak kiedyś, nie? Pamiętasz?
Ruined Road to jest, nie?
Tak. Tam przy morzu.
O, bym tego nie zmarał, bo... Nic...
Totalnie na brzeg, na koniec mapy.
Wiem, wiem. Akurat nic nie mam, ale chciałbym tą misję zrobić.
Nie masz daleko. O, i survive.
Wiem.
A, no bo w sumie zabiłem dwie osoby. Leć.
Nie robię. To niezły gleb. Gleb. Pierdol z gleb.
Nie mogę tu wejść.
Nie no. Skruna. O mój Boże. Zara. I'm gonna nut chyba.
<laughs>
Położyć tego skrunat. Ale jest. Nie wiem już chyba w ogóle miejsca. W Staszu. Staszku.
Bez to już też prawie nie mam nic. Dobra, jest.
Tak, uciekasz?
Ta.
No jest.
6, 3, 2, 1. GG.